Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Kolejny tydzień, kolejne szpany i dzbany. Sporo się działo w mijającym czasie, więc bez zbędnego przeciągania od razu przechodzimy do naszego podsumowania ostatnich dni. Zaczynamy oczywiście od najważniejszego wydarzenia tego tygodnia, czyli oficjalnej premiery GPT-5. Długo na nią czekaliśmy, oczekiwania były spore, niektórzy spodziewali się nawet wejścia na poziom silnej sztucznej inteligencji, ale okazało się, że to jedynie ewolucja. Ciekawa, udana, imponująca, ale jednak tylko ewolucja. GPT-5 trafia jednocześnie do wszystkich użytkowników, także tych na planie darmowym i zaoferować ma nam jeszcze przede wszystkim sprawniejsze i bardziej naturalne pisanie, a także odczuwalny wzrost jakości udzielanych odpowiedzi. Sam Altman porównał ich poziom do rozmowy z osobą mającą doktorat w danym obszarze. Sporych usprawnień doczekało się także programowanie. GPT-5 pozwala jeszcze łatwiej tworzyć aplikacje z niczego, a tym samym vibe coding przestaje być ciekawostką i memem, a poważną metodą tworzenia rozwiązań zarówno na potrzeby wewnętrzne, jak i zewnętrzne. Więcej na ten temat opowiadamy w osobnym materiale poświęconym GPT-5 na kanale. Ruszyła także i wyczekiwana otwarta beta dla Battlefielda 6. Gra zapowiadana kilka tygodni temu wyglądała już wtedy dobrze, ale teraz szersze grono miało okazję sprawdzić, jak wygląda nowa generacja pola bitwy. I choć serwery przeżywały prawdziwe oblężenie, a w kolejce do grania czekały dosłownie setki tysięcy osób, z pierwszego zderzenia z rzeczywistością szóstka wyszła obronną ręką, a grający w większości są bardzo zadowoleni z tego, co udało się stworzyć EA oraz DICE. Chwalą nowy model zniszczenia otoczenia, dynamikę starć, warstwę audio, choć zdarzają się także i pola do narzekań, m.in. to, jak wyglądają oznaczenia strzałów ze snajperek, czy też wymóg Secure Boota. Jeżeli do tej pory nie mieliście okazji pograć w Battlefielda 6, to otwarta beta będzie ponownie uruchomiona raz jeszcze w połowie tego miesiąca. Do premiery iPhone'a 17 zostało coraz mniej czasu, a dzięki ostatnim przeciekom wiemy dokładnie ile. Otóż najnowszy smartfon Apple ma zadebiutować 9 września. Na evencie niemal jak zawsze zobaczymy trzy główne modele: bazowego iPhone'a 17, większego iPhone'a 17 Plus, a także najbardziej dopakowaną wersję, czyli iPhone'a 17 Pro Max. W tym roku na scenie pojawić ma się jednak jeszcze jeden model, ultracienki iPhone 17 Air, na temat którego doniesienia krążą od przynajmniej kilku miesięcy. Preordery ponoć startują 3 dni później, czyli 12 września, a z ciekawszych zmian w urządzeniach warto zwrócić uwagę oczywiście na całkowicie nowy, potężniejszy procesor A19, a także na odświeżony wygląd urządzeń. Jeżeli przecieki się potwierdzą, z tyłu widoczna będzie specyficzna, przypominająca kartę powierzchnia. W Intelu od dłuższego czasu ewidentnie się pali. Szerzej to, co dzieje się u niebieskich, wyjaśnialiśmy niedawno w osobnym materiale Bartka, ale jakby było im ostatnio za mało problemów, na to, co dzieje się u producenta procesorów, zwrócił ostatnio uwagę sam Donald Trump i w swoim stylu skomentował sytuację, jasno wzywając do zwolnienia obecnego prezesa Intela. Złożyły się na to oczywiście nie tylko fatalne wyniki firmy, która znajduje się na równi pochyłej od momentu problemów z żywotnością 13 i 14 generacji Intel Core, ale także i doniesienia o dziwnych powiązaniach nowego prezesa, Lip-Bu Tana, z Chinami. Z perspektywy amerykańskiej administracji walczącej z Chinami m.in. właśnie na polu chipów, to spory problem i niewykluczone, że będą naciskać na Intela na to, aby doprowadzono do kolejnych zmian.
Było już o iPhone'ach, teraz pora więc na flagowca od Google. Google Pixel 10 zadebiutuje najprawdopodobniej już 20 sierpnia i stawiać ma, co chyba nikogo zaskakiwać nie powinno, na jeszcze lepszą fotografię. Tym razem aparat wspierany przez Gemini ma robić zdjęcia ocierające się o cuda i choć wiadomo, że marketingowy przekaz zawsze nieco odbiega od rzeczywistości, szykowane nowe funkcje robią wrażenie. AI ma nam zwyczajnie podpowiadać to, w jaki sposób dobrać kąty podczas robienia zdjęć, czy oświetlenie oraz jak zmienić ustawienia, aby osiągnąć jak najlepszy efekt. W kwestii designu urządzenie zmieni się jednak niewiele. Dziesiątka wygląda praktycznie tak jak jej poprzednicy. Nasze zestawienie kończymy doniesieniami z innego AI-owego frontu. Kojarzycie tę dramę z DUOLINGO, kiedy najpopularniejsza platforma do nauki języków zrezygnowała, czy też zapowiedziała rezygnację z zatrudnienia ludzi do opracowywania kursów i postawienia niemal w całości na AI. No, wielu wieszczyło wówczas im upadek i zielony ptak miał po prostu trafić do piachu. Wzywano do bojkotu aplikacji i ogólnie nie chciano mieć z nią nic wspólnego, no i okazało się, że nie miało to najmniejszego znaczenia, bo DUOLINGO właśnie opublikowało wyniki finansowe za ostatni okres i okazały się one znacznie przekraczać nawet najbardziej optymistyczne estymacje. W minionym kwartale zarobili około 260 milionów dolarów, przychody z roku na rok wzrosły o kilkadziesiąt procent, a sama liczba użytkowników zwiększyła się o aż 40%. Jak zawsze okazało się, że protesty w internecie to jedno, a rzeczywistość to drugie i niestety sukces DUOLINGO nie rokuje przesadnie dobrze dla innych usług tego typu. AI będzie wszędzie, czy tego chcecie, czy nie. Tutaj kończymy szpany i dzbany. To był dość gorący tydzień, zwłaszcza w jego końcówce. Dajcie więc znać w komentarzach, co zrobiło na Was największe wrażenie, co Was rozczarowało, no i czego jak zawsze w zestawieniu zabrakło. Dzięki wielkie za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!